Cześć! Rozwiążemy nierówność e, z funkcji trygonometrycznych. dwa pierwiastki z trzech cosinus x minus trzy dzielone przez jeden minus pierwiastek z trzech tangensa x i to wszystko ma być większe bądź równe zero w przedziale od pi do dwóch pi. Dobra, tą nierówność yy, możesz spotkać na maturze. Za tego typu zadanie możesz otrzymać około czterech punktów, więc całkiem sympatycznie. I tak, tego typu zadanie możemy rozwiązać na kilka sposobów. Jeśli chodzi o samo wykonanie obliczeń, tutaj możesz pójść różnymi ścieżkami, ale zawsze na początku musimy zacząć od tego, że wyznaczymy sobie x-y, wyrzucimy z dziedziny x-y, które zerują nam mianownik. Czyli piszemy jeden minus pierwiastek z trzech tangens x będzie równy od zera. Ok, przerzucamy sobie jedynkę na prawo, dzielimy przez minus pierwiastek z trzech i mamy tangens x równy od jeden przez pierwiastek z trzech, a więc tangens x musi być równy od pierwiastek z trzech przez trzy. W porządku, sprawdzamy sobie w tabeli wartości trygonometrycznych, którą znajdziesz w karcie wzorów oczywiście, dla jakiego kąta e, tangens przyjmuje wartość e, pierwiastka z trzech przez trzy i jest to kąt trzydziestu stopni, czyli pi szóstych. Ale nas to nie interesuje, bo my pracujemy w przedziale od pi do dwóch pi. I tutaj wkleję teraz tangensoidę, która, e, która nam troszkę pomoże ogarnąć logikę rozwiązania tego zadania. I już za chwileczkę się pojawi na Twoim ekranie. Ok. Mamy tangensoidę. I zobacz, yy, tak jak powiedziałem, tangens dla trzydziestu stopni przyjmuje wartość pierwiastka z trzech przez trzy, trzydzieści stopni to jest pi szóstych, czyli tutaj. Ale my pracujemy w przedziale od pi do dwóch pi w tym przedziale, więc musimy sobie przetransportować tego tangensa, powiedzieć, dla jakiego kąta z naszego przedziału tangens przyjmie wartość pierwiastka z trzech przez trzy. Wiemy, że tangens powtarza się co, co pi, czyli przeskakujemy o pi w prawo i daje nam to wartość siedmiu szóstych pi. Ok? Czyli x musi być równy od siedmiu szóstych pi. No i powiesz, że to wszystko. Mam nadzieję, że tak nie powiesz, bo to, to jednak nie wszystko, ale wiele uczniów popełnia błąd w tego typu zadaniach. Eee, Myśląc, że już policzyli wszystko. Zobacz, tangens ma jeszcze swoją dziedzinę, tak? Widzisz, że tangens należy do przedziału. Tutaj na przykład ten, ten fragment, na którym pracujemy, od pi drugich do trzech drugich pi. I to trzy drugie pi to jest argument, którego tangens nigdy nie przyjmie. Więc to trzy drugie pi też musimy wyrzucić ze zbioru naszych rozwiązań, czyli x równy od trzech drugich pi. Tego się pilnuj, to jest bardzo ważne, żeby, żeby to pominąć, bo to może wpłynąć na, na nasz wynik. Dobra, pierwszą część zadania mamy za sobą, teraz bierzemy się za rozwiązanie tej nierówności. I tak jak mówiłem, tutaj możesz podejść do tego na różne sposoby, w ogóle jej nie przekształcać, zacząć rozwiązywać tak jak jest. Jednak ja wykonam sobie delikatne, delikatną kosmetykę, żeby to przyjemniej wyglądało, żeby było lepiej widać, jaki znak jest w mianowniku, jaki w liczniku. A więc u góry wyciągnę dwa pierwiastki z trzech przed nawias, na dole minus pierwiastek z trzech. I spójrz, co się dzieje. Dwa pierwiastki z trzech, u góry zostaje mi cosinus x minus trzy przez dwa pierwiastki z trzech. Na dole wyciągam minus pierwiastek z trzech, zostaje mi tangens x minus jeden przez pierwiastek z trzech. I to jest większe bądź równe zero. Pierwiastki z trzech się skasują. Pomnożę to, podzielę to obustronnie przez minus dwa i zostanie mi cosinus x minus, tutaj usunę sobie od razu niewymierność, czyli będę miał trzy pierwiastki z trzech przez sześć. trzy pierwiastki z trzech przez sześć dzielone przez tangens x i tutaj też usuwam niewymierność, pierwiastek z trzech przez trzy. I nie zapomnij o obróceniu kierunku nierówności, bo dzieliliśmy przez liczbę ujemną, tak? Ok, i teraz na tym możemy już pracować, możemy zapisać sobie warunki, no bo kiedy ta nierówność jest mniejsza od zera? Kiedy dzielenie było mniejsze od zera? Wtedy, gdy licznik i mianownik były przeciwnych znaków, czyli albo zakładam, że licznik mam e, mniejszy bądź równy zero, a mianownik e, większy od zera, albo licznik mam większy bądź równy zero, a mianownik mniejszy od zera i takie warunki właśnie zapiszę. jeden W, pierwszy warunek, cosinus x minus trzy pierwiastki z trzech przez sześć, to pozwolę sobie skrócić, to będzie pierwiastek z trzech przez dwa. Zakładam, że jest mniejsze bądź równe zero. Góra może być równa zero, tak? Mianownik nie może być, więc piszę, że i tangens x. Żeby to wszystko było mniejsze od zera, to tangens musi w takim razie być dodatni, tak? Mianownik musi być dodatni, tak? Czyli tangens x minus pierwiastek z trzech przez trzy musi być dodatni.
Ok, i rozwiązuję ten pierwszy warunek. Przerzucam sobie pierwiastek z trzech przez dwa na prawo, a więc cosinus x ma być mniejszy bądź równy pierwiastek z trzech przez dwa i tangens x ma być większy bądź większy od pierwiastka z trzech przez trzy. Żeby rozwiązać tą nierówność, na potrzeby rozwiązania tej nierówności wrzucę kosinusoidę. Pojawi się po prawej stronie od tangensoidy. Tylko ją znajdę. O, jest tutaj. No, chodź tutaj maleńka. Ok. I zobacz, mamy kosinusoidę. Wykres kosinusoidy jest funkcją parzystą, więc jest symetryczny względem osi O Y. Po co o tym wspominam? No zobacz. Kosinus jakiego argumentu przyjmuje wartość pierwiastka z trzech przez dwa? Sprawdzisz to w tabeli wartości trygonometrycznych. Jest to trzydzieści stopni, czyli pi szóstych. Ale my nie pracujemy w tym przedziale, gdzie tutaj znajduje się pi szóstych. My pracujemy w trzeciej i w czwartej ćwiartce, czyli od pi do dwóch pi, więc interesuje nas kosinus jakiego kąta przyjmie wartość pierwiastka z trzech przez dwa w tym przedziale od pi do dwóch pi. No i zobacz, kosinus jest funkcją parzystą, czyli symetrycznym względem osi O Y, a więc tą wartość pierwiastka z trzech przez dwa przyjmuje również dla minus pi szóstych. I wiem, że kosinus powtarza się co dwa pi, czyli stąd lecę sobie plus dwa pi prawo. A więc będę miał minus pi szóstych plus dwa pi, da mi to jedenaście szóstych pi. jedenaście szóstych pi. Tak, dodałem minus pi szóstych plus dwa pi, bo wiem, że kosinus się powtarza co dwa pi. Wyszło mi jedenaście szóstych pi. Czyli kosinus jedenastu szóstych pi przyjmuje wartość pierwiastka z trzech przez dwa, ale nas interesuje, kiedy ten kosinus jest mniejszy bądź równy. To spójrz, zaznaczę to kolorem niebieskim na wykresie. Mniejszy bądź równy jest tutaj, w tym przedziale. Tutaj przyjmuje wartości mniejsze bądź równe ten fragment kosinusoidy. Czyli od pi do jedenastu szóstych pi e, dla tych argumentów spełniona jest ta nierówność, czyli piszę x należy do przedziału od pi lewostronnie domknięty do jedenastu szóstych pi prawostronnie domknięty. I teraz lecimy z tangensem. Tangens jakiego kąta jest równy pierwiastek z trzech przez trzy w przedziale od pi do dwóch pi? Jest to siedem szóstych pi, ustaliliśmy to wcześniej. Tangens jakich kątów, jakiego, dla jakiego przedziału argumentów będzie większy od yy, pierwiastka z trzech przez trzy? No to wszystkie argumenty, które są po prawej stronie od siedmiu szóstych pi. Zaznaczam ten fragment wykresu. O, może nie zrobię tego idealnie, ale wiesz, o co chodzi, tak? I które to są argumenty? No to są od siedmiu szóstych pi do trzech drugich pi. Przedział obustronnie otwarty, czyli x należy do przedziału od siedmiu szóstych pi do trzech drugich pi. Ok. I mamy tutaj e, między tymi mm, przedziałami mm, iloczyn, czyli musimy wskazać część wspólną. Ona będzie rozwiązaniem pierwszego warunku, czyli x należy do e, przedziału od siedmiu szóstych pi do trzech drugich pi, lewo i prawostronnie otwarty, czyli siedem szóstych pi do trzech drugich pi. Ok. Pierwszy warunek mamy za sobą, lecimy do drugiego warunku, czyli teraz mówimy, że licznik będzie większy bądź równy zero, czyli cosinus x minus pierwiastek z trzech przez dwa będzie większy bądź równy zero i tangens x minus pierwiastek z trzech przez trzy będzie mniejszy od zera. I analogicznie jak w pierwszym warunku e, przerzucamy sobie liczby na prawą stronę nierówności i odczytujemy z wykresu, jak to będzie wyglądało. Czyli kosinus jakiego kąta przyjmie wartości większe niż pierwiastek z trzech przez dwa. Patrzymy na kosinusoidę. Tym razem posłużę się kolorem różowym i jest to przedział od jedenastu szóstych pi do dwóch pi. Ok, to jest ten przedział. On będzie obustronnie domknięty, czyli zapisujemy x należy do przedziału od jedenastu szóstych pi do dwóch pi. Ok, i mamy kosinusa rozwiązanego, mamy rozwiązany ten przedział. Teraz zajmiemy się tangensoidą. A więc tangens y, jakich wartości, dla jakich argumentów przyjmie wartości mniejsze od pierwiastka z trzech przez trzy. I znowu spójrzmy na tangensoidę. Wiemy, że pierwiastek z trzech przez trzy przyjmujemy dla siedmiu szóstych pi, więc wartości mniejsze przyjmiemy w przedziale od pi do siedmiu szóstych pi. Lewostronnie domknięty, bo zobacz, w samym pi przyjmujemy zero. E, prawostronnie będzie e, otwarty, no bo w siedmiu szóstych pi przyjmujemy pierwiastek z trzech przez trzy. I tutaj bardzo ważne, żebyś na tym nie zakończył rozwiązywania tej nierówności. Spójrz, że my pracujemy w przedziale od pi do dwóch pi, więc jeszcze mamy ten fragment tangensoidy. Fragment od trzech drugich pi do dwóch pi, tak? Czyli x należy do przedziału od pi lewostronnie domknięty do siedmiu szóstych pi otwarty Suma od trzech drugich pi otwarty, tak, bo tego argumentu tangensoida nie przyjmuje, do dwóch pi domknięty, bo w dwóch pi mamy zero, to jest mniejsze niż pierwiastek z trzech przez dwa. Ok, i pod spodem znowu, tak jak w pierwszym warunku, część wspólna rozwiązań. Czyli zapisujemy sobie część wspólną, x będzie należał do przedziału. E, tutaj popatrzmy, wychodzi nam od jedenastu szóstych pi do dwóch pi, domknięty lewo i prawostronnie. Ok, mamy pierwszy warunek, mamy drugi warunek. Rozwiązaniem będzie suma tych dwóch warunków, tak? Bo dla tego warunku e, mamy spełnione przez jakieś x, dlatego też, więc sumujemy sobie. E, jeszcze tylko zerknijmy, czy tutaj z dziedziny nam nic nie wylatuje. siedem szóstych pi wyleciało, jest otwarty przedział, trzy drugie pi też wyleciało, w porządku, a więc zapisujemy sobie, mm, zapisujemy sobie sumę przedziałów, to będzie nasze rozwiązanie. Zatem x należy do przedziału i mamy tak, siedem szóstych pi, lewostronnie otwarty, do trzech drugich pi, prawostronnie otwarty, suma jedenaście szóstych pi, lewostronnie domknięty, do dwóch pi, prawostronnie domknięty i zadanie jest rozwiązane. cztery punkty, osiem procent. Na co bym tutaj szczególnie zwrócił uwagę, to na to właśnie, żeby przy określaniu dziedziny nie zapomnieć o dziedzinie, którą ma sam tangens w sobie. Dodatkowo pamiętaj o tym, żeby odczytując z wykresu przedziały rozwiązań nierówności, no nie pominąć te, te, tego drugiego fragmentu tangensa, który teraz tutaj łapką wskazuje, tak? No, no musisz po prostu być skrupulatny przy rozwiązywaniu tego typu zadań. Ok, dziękuję i do zobaczenia w kolejnym zadaniu. Hej!